Cześć, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku wszechstronnej serii o Minecraft Magia Komend, a dzisiaj przedstawię wam nowe smoki w Minecrafcie. Tak, nowe smoki, które raz możemy, e, że tak powiem, udomowić, e, dwa, możemy z nimi walczyć, trzy, możemy wykluć je z jajek. Tak, i dodatkowo mamy pięć rodzajów smoków. Ha! Okej, no dobra, słuchajcie, zaczynamy z tą niesamowitą komendą, ponieważ komenda jest naprawdę epicka. Na jeden dziesięć działa, więc troszeczkę musimy się cofnąć, niestety na jeden jedenaście jeszcze komenda nie została opublikowana. Ale jak widzicie, mamy różne własne tekstury, własne modele, a kiedy tylko wsiądziemy na takiego smoka, tak, możemy nimi latać, e, będzie on poruszał skrzydłami. Więc, słuchajcie, epicka komenda, która wygląda świetnie. E, I zaraz wam omówię ją, jak ona wygląda tak naprawdę, słuchajcie, z bliska. Każdym tym smokiem się przelecimy, więc zaraz zobaczycie, jak on działa. No dobrze, słuchajcie, na początku oczywiście musicie wpisać komendę, jednak poradnik e, zaprezentuję wam pod koniec e, wpisywania komendy, ponieważ to chyba każdy wie, to jest only one command, więc e, tylko jedną komendę wpisujemy, żeby to wszystko działało. Komendę oczywiście również macie w opisie. Ale najpierw potrzebujemy oczywiście jaja smoka. Jaja smoka kresu, czyli tego, którego zabijemy w endzie. Ehm, I musimy, słuchajcie, wrzucić do niego, uwaga, trzy bloki emeraldu. Kurde. Na górę. I proszę bardzo, pojawia nam się taki smok, który jest zbagowany na niektórych wysokościach. Zobaczcie, weźmy sobie Game Mode zero. No, lecisz do mnie? Lecisz do mnie, tu już będzie leciał normalnie, patrzcie. O, widzicie, już leci normalnie. I on będzie mnie atakować i to tak, tak dość konkretnie, patrzcie. Wow, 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 no właśnie. Więc zginęliśmy. Jesteśmy w tym samym miejscu na szczęście. I musimy go zabić oczywiście czymś naprawdę konkretnym, mieć naprawdę dobrą i mocną zbroję i oczywiście silny oręż. Jednak, dlatego że ja tą komendę wam prezentuję, e, wezmę sobie tutaj diamentowy mieczyk i ubiję tego smoka. Zobaczcie, jaki on jest przy okazji mocny, bo jest skubany naprawdę mocny. Zobaczcie, uciekają mu takie serduszka i będziemy go bić. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, wow! szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwa, trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem, dwadzieścia osiem uderzeń diamentowego miecza, więc naprawdę konkret. Smok jest naprawdę silny, ale zobaczcie, teraz wydropiło nam się takie jajo. Mamy teraz mało czasu, ponieważ szybko musimy podłożyć takie sianko pod to jajo, zobaczcie. Wrzucamy do tego ogromnego jaja pięć snopów siana i zobaczcie, tworzy nam się, jak widzicie, takie małe gniazdko. I w tym gniazdku ten smoczek się po prostu nam będzie wykluwać.
Jednak musimy poczekać e, coś około jednego dnia, aby ten smok nam się wykluł, więc no niestety troszkę czasu musimy tutaj spędzić. Oczywiście jednocześnie go doglądając, ponieważ nasz smok e, czasami może sobie gdzieś sam odlecieć. Ale raczej przeważnie, przeważnie się o to nie martwcie, ponieważ jak on się wykluje, e, będzie raczej stał w miejscu. Jednak nie zawsze tak jest. O! Wow! A, mi za... A ja czekałem i dziesięć minut się wykluwał. Skubany, no dobrze, fajnie, bo nam się wykluł jeszcze ten smok, którego nie mamy. Wow, idealnie. No i słuchajcie, teraz na takiego smoka możemy sobie wsiąść. I on leci tam, gdzie my się dokładnie patrzymy. Kiedy chcemy wzlecieć w górę, zobaczcie, patrzę się w górę, jesteśmy już wysoko. Kiedy chcemy opaść, patrzymy się w dół. I jak widzicie, smok wykonuje nasze polecenia, więc sterowanie jest naprawdę, naprawdę bardzo łatwe. Czemu ten smok nie atakuje teraz tych mobów? A no to jest, słuchajcie, ciekawostka. Zobaczcie, po zabiciu smoka wysiadamy normalnie shiftem i on sobie tutaj będzie stać już wiecznie, kiedy my sobie go tutaj, em, no, wykluliśmy. Dobrze, teraz słuchajcie, musimy skraftować pewien patyk, pewien taki, e, pewną taką różdżkę, która będzie tym smokiem naszym, mm, że tak powiem, kurde, dowodzić. Nie no, coś dzisiaj mi brakuje słów, słuchajcie. Mamy taki kieł, to jest chyba kieł, nie jestem pewien, albo pazur. E, potrzebujemy jeszcze jednego patyka, jak widzicie. I teraz wyrzucamy ten pazur, niech będzie pazur i patyk i tworzy nam się, jak widzicie, taka dzida. Spear. Dokładnie, dokładnie. I teraz, słuchajcie, wsiadamy sobie na takiego smoka. Okej, wzlećmy gdzieś wyżej, ponieważ nie chcę tutaj innych smoków zranić. Klikamy F, aby przenieść tą dzidę do drugiej rączki. I zobaczcie, nasz smok... O, fuck, zsiadłem z niego. I nasz smok teraz będzie atakować. Come on. Okej. I jak widzicie, on będzie atakować niektóre moby. Jednak wiadomo, jest to komenda, więc może być tu kilka bugów. Ale te moby rzeczywiście są atakowane. No, mało co widać, co? <laughs> No gdzie ty jesteś, szkielet? No, szkoda, że nie możemy zatrzymać smoka w miejscu. To jest niestety pewien minus. Jednak jest to dość szybki, słuchajcie, środek transportu, bo rzeczywiście tymi smokami możemy poruszać się dość szybko. No i słuchajcie, ten smok nazywa się smok emeraldu, chyba że coś w tym stylu. Więc jest to emeraldowy smok, jednak jak widzicie... Dobra, już, już ogar, ogar ziomeczku. Kiedy nie chcemy, żeby atakowały, dawajmy to mm, po prostu tą dzidę do drugiej ręki. Tutaj, słuchajcie, mamy jeszcze smok magmy. Ten to jest smok T N T, ten chyba będzie najciekawszy, słuchajcie, z tego zestawienia. To jest smok lodowy, a to jest smok ziemi. Te wszystkie smoki możemy otrzymać dopiero wtedy, kiedy zabijemy takiego smoka, którego zrespiliśmy z jajka i on randomowo się tutaj rodzi w takie oto tutaj smoki. Więc jeśli chcemy na przykład mieć lodowego smoka koniecznie, albo T N T smoka, to niestety musimy się troszkę pomęczyć i zapewne powykluwać pewną większą ilość tych smoków, żeby akurat nam się ten trafił. E, chyba że akurat nam się uda od samego początku smok, którego chcemy. No dobra, tutaj mamy kolejnego smoka. O właśnie, jak takie coś wam się dzieje, słuchajcie, to zróbcie szybko reloga, ok? Zróbcie reloga i będziecie na tym smoku z powrotem. O, widzicie, taki myk. I słuchajcie, ten smok, zaraz zobaczymy, co on w sumie robi. Bo on, kurde, nie pamiętam, szczerze mówiąc. E, weźmy, zespawnujmy jakieś moby. Chyba że tam są. Tak, idealnie. Zobaczmy, co on zrobi teraz. A, on podpala chyba, wiecie? On podpala inne moby dookoła. Więc y, również te pasywne, jak i te... Mm, te, które chcą nas po prostu zabić. Pasywne i ofensywne. E, no i cóż, te moby zginęły. Niestety troszkę bałaganu możemy zrobić na naszym świecie. Co się dzieje z tym koniem, widzieliście? Wow. E, I działa to naprawdę całkiem spoko. Ale my sobie teraz siądziemy, przejrzymy sobie jeszcze kilka smoków, tylko najpierw muszę zrespić jakieś moby, które nie palą się w świetle dnia. Eee... Czekajcie, weźmy sobie mobki. Mm, myślę, że mogą być to creepery chociażby. Niech będą sobie to creepery. I zobaczymy umiejętności kolejnego ze smoków. No dobra. Eee, którym smokiem jeszcze nie lataliśmy? T N T weźmiemy sobie na, na końcu, bo to będzie chyba najfajniejszy smok. Weźmy sobie smoka ziemi. O, widzicie znowu, kurde. I znowu zrobimy reloga. No niestety, komendy takie są, że czasami są jakieś bugi. E, nawet dość często są te bugi, ale tak to wszystko wygląda. Dobrze. I zobaczcie, ten smok. Okej. Ha! Tworzy takie bloki ziemi e, na mobach i te moby po prostu giną e, w środku tych ścian, tej ziemi, tego kamienia. E, I według mnie jest to naprawdę bardzo dobry smok, ponieważ od razu unieruchamia e, dane mm, moby i jak widzicie, oczywiście dostaliśmy drop, e, czyli akurat tutaj proch strzelniczy. Okej, fajnie. No dobrze. Mm, również to jest fajne do pozyskania na przykład kamienia, kiedy nie chce nam się robić jakiejś maszynki do cobblestone'a. E, ten smok, jak widzicie, zamienił również nasze smoki i zaraz będziemy musieli je chyba odkopać, ponieważ one, z tego co wiem, giną. A nie chcę, żeby mi zginął lodowy smok, kurde. Dobra, stary, nie gin, bo jeszcze będzie, będę ci potrzebować. Okej, weźmy sobie teraz lodowy smok, e, lodowego smoka i słuchajcie, co on robi. A jest to dość śmieszna umiejętność, zobaczcie, tam mamy wodę. Mm, I zaraz tej wody, jak się domyślacie, pewnie nie będzie. O kurde, ten smok zginął, słuchajcie, ten smok nie żyje. E, ponieważ wiem, że jak zabiję smoka, to nie jestem w stanie na niego wsiąść. Ja jego zabiję smoka innym smokiem. No cóż, weźmy sobie smoka T N T. E, najpierw jednak weźmy czas, zmieńmy. Zobaczmy, czy na tego mogę wsiąść. Jest! Mogę, już się bałem. Wylądujmy sobie nim gdzieś tam na górze, wiecie? Gdzieś tutaj.
Okej. Bardzo łatwo się nimi steruje, to jest naprawdę fajne. I zespawnujmy oczywiście kilka naszych przyjaciół zielonych, czyli creeperów. I jak to wszystko będzie działać, słuchajcie, bo sam jestem w sumie ciekaw. O stary, myślałem, że ten creeper chce wysadzić mi smoka, nie? Dobra, i teraz zobaczcie. Oho, no i co? Jest, puszcza się T N T, widzicie? Bez dźwięku, co prawda. Ale to T N T tam na dole jest. I oczywiście T N T nam wybuchło, ale to po długim czasie dość wam powiem, wiecie? Więc można takie bomby sobie robić. Można te bomby zrzucać z tego, co pamiętam, w każdym miejscu, zobaczcie. Więc możemy sobie takim smokiem latać i po prostu zrzucać takie bomby, no po prostu smok bombowiec. Ale działa to fajnie. Okej. Dobra, szkoda, że to T N T wybucha po takim czasie, ale tak czy inaczej działa. I oczywiście T N T mamy za darmo, wyobraźcie sobie jakąś walkę, nie wiem, e, gildii i na zamek, e, nad zamkiem lata kilka smoków, e, które zrzucają T N T, no po prostu coś pięknego. Dobrze, szkoda, że ten smoczek nie działa, no czy on na pewno nie działa? Aj. Dobra, słuchajcie, w takim razie ja zaraz wam skołuję takiego samego smoka, tylko muszę pobawić się troszkę z tymi jajkami. Wow, no dobrze, słuchajcie, w końcu udało mi się znaleźć tego smoka po naprawdę wielu próbach. Stworzyłem tutaj znowu, jak widzicie, tego smoka ziemi, e, tego emeraldowego i kilka jeszcze tych, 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 tych czerwonych T N T. E, I słuchajcie, no dobra, wsiadam na takiego smoka i co? Co tu się stało? Czekajcie, <laughs> ja nie ogarniam. Co tu się wydarzyło? What? Wiecie co, ten smok jest chyba jakiś zbagowany, a tyle się męczyłem, kurde, żeby go dostać. Tak jakby on zginął. Mm, jak wleciałem w tego smoka. Ale dobra, słuchajcie, jeśli chcecie, możecie go przetestować. Ja pokrótce wam powiem, co on robi. Pokazałem wam wcześniej tą wodę, ponieważ e, smok zamraża każdą, e, każde źródło wody. E, zamienia to źródło w, e, w lód oraz lawę zamienia w kamień, więc tak naprawdę um, <laughs> chyba nie ma co tutaj prezentować. Jeśli chcecie, możecie sami to na własne oczy zobaczyć. E, polecam zainstalowanie wam tej komendy i pobawienie się troszkę. Ta komenda zapewne działałaby bez problemu na serwerach, więc e, jeśli chcecie ze znajomym się również pobawić takimi smokami lub nawet powalczyć takimi smokami, bo wiadomo, że możemy strzelać chociażby łukiem, latając takim smokiem, no to myślę, że byłaby to całkiem fajna zabawa. No dobrze, słuchajcie, dzięki za oglądanie tego materiału. E, pokażę wam jeszcze tylko, jak oczywiście taką komendę przywołać. Give Roxmb albo małpa player u was.
Po prostu command block. I teraz, kiedy macie takiego command blocka, wklejacie do niego jedną komendę, którą macie w opisie, klikacie Always Active i tworzy wam się coś takiego. It's Zender to jest autor em, tej komendy, który oczywiście również jest w opisie do tego materiału. Możecie sobie zobaczyć jego kanał i tutaj klikacie Click here to get required resource pack, ponieważ zainstalowanego mam resource packa, czyli More Dragons Resource Pack. E, jeśli chcecie taki mm, resource pack wgrać, e, texture pack, to wiadomo, jak się to robi. Wklejać się do folderu mm, resource packs w kropka minecraft. E, myślę, że to jest wszystko dla was jasne, więc no. Dobra, okej. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Już niedługo jeszcze więcej odcinków z wszechstronnej serii o Minecraft, ponieważ wiem, że tą serię chyba lubicie najbardziej na moim kanale, chyba że Discovery. Nie wiem, możecie napisać, którą serię na kanale lubicie najbardziej. Niedługo jeszcze oczywiście e, Mea. Może już jutro pojawi się kolejny odcinek z Minecraft Extreme Adventures. Co wy na to? Ha! No dobra, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć!